Hejka, słuchajcie, ym, dzisiaj w budowle widzów. I tak, po, dlatego, że ostatnio nie wpuściłam filmiku z budowli widzów, to dzisiaj nie będę budowała nic waszego. <clears throat> Co mnie wzięło na tę chrypę? Dzisiaj zbuduję coś mojego. I nie wiem, gdzie to może być. Ogólnie to tu wioska się nasza trochę rozrosła. A tutaj ostatnio to załatałam poza odcinkiem, więc jest git. Ale to, co ja zbuduję, nie wiem, gdzie to będzie. No nie wiem, po prostu nie wiem. Tu się robi mało miejsca. Dobra, mam pomysł. <clears throat> Albo nie, bo to nie robi żadnej różnicy. Noż wiem, że się telefon ładuje. Dobra, tylko odłączę telefon, widzowie, i już y, dalej odcinek. A, dobra, to ja to zepsuję. Tutaj to. Jest jakaś jaskinia? Nie, ja to wykopałam. To i ja to zepsuję. Yy, nie będę robić przerwy, bo chcę, żeby odcinek był długi. Ta pierwszy raz chcę, żeby odcinek był długi. Długo stawiał, ale nic z tego. Dobra, mam pełny ekwipunek. Dobra, słuchajcie, tam gdzieś jest lawa, więc widzimy się, jak będę miała czysty ekwipunek. Dobra, słuchajcie. Ekwipunek wyczyściłam, proszę bardzo, nawet mogę pokazać. Więc możemy się zająć robieniem. Proszę bardzo, wszystko działa i tak dalej. Może ci się wydawać, że to było krótkie, ale nie, to było strasznie długie, bez końca. Niecierpliwość mnie brała, nie no, żartuję. Fajnie gram. Ogólnie. Ajajaj. Myślę, że to może mi potrwać. Ajajaj. Więc tutaj psujemy, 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 psujemy. Nie wiem w ogóle dlaczego. Ja to zrobię willę taką. Powinnam to psuć yy, umiarkowo. Więc na razie dotąd zepsuję. Proszę bardzo. Ja już mam nawet pomysł na willę, którą robię. <laughs> Oczywiście się musi zacinać ten Minecraft. Ale dobra. W ogóle jeżeli chcecie sobie pobrać tego Minecrafta, to yy, nazwę tego Minecrafta macie w opisie. Podam w opisie na stówę. A jeżeli nie podam w opisie, to jak wstawię film, to komentarz sobie napiszę, jak nazywa się. Więc muszę pamiętać, żeby podać w opisie. Bo potem mi się nie będzie chciało pisać komentarza. Z własnym filmem. No kto to widział? Ale dobra. Hop, hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Oczywiście się musiało zaciąć. Hop, hop. No niech. Hop, hop. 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 Ajajajaj. Hop, hop. Hop, hop, hop. Tutaj już stone'em nie będę robiła. Hop, hop. Ej, trzeba się podrapać. I dalej. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Słuchajcie, cztery minuty to już trwa. Więc na razie my się widzimy, jak to dokończę. Dobra, słuchajcie, ja już tu zrobiłam. I tak, napiszcie, jaką budowlę mogę jeszcze zrobić. No bo znowu chyba nie będę budowała swojej, no. Więc napiszcie, proszę. Zróbcie to dla mnie. Dajcie łapkę w górę i tak dalej. A ja już tu przechodzę, tak. Będzie zamiast stone'a nam potrzebne to drewno. I wezmę jeszcze, co to jest klej. Tak, ale on chyba nie jest zmoczony, tak. Trzeba by było go zmoczyć, a mi się nie chce. Więc trzeba wziąć jakieś inne. Chciałam akurat biały. Nie pytajcie się dlaczego. Po prostu ja chcę biały, więc ma być biały. Jak ja mówię, że ma być biały, to ma być biały. A to są tylko inne kolory już. Dobra, to jest dla mnie biały też. Więc tak. Nie zdziwcie się, co ja robię. Please. Może takie duże chyba wystarczy. Dobra, jeszcze o, jedno, o jeden klocek. O jeden klocek. Zostawcie łapkę w górę za moje poświęcenie, że robię swój, swoją budowlę.
Nie wiem, dlaczego robię swoją. Nie, ja wiem, dlaczego robię swoją. Dlatego, że mm, po prostu pod innymi filmikami nie piszecie, jakie chcecie budowle. <clears throat> Dlatego, jeżeli ja nie wstawię w ten film, aku- ten film akurat, to wy mi nie napiszecie, co byście chcieli. <clears throat> Więc piszcie yy, też pod innymi filmikami. Ale nie tak, że wejdziecie na inny filmik. Dobra, ja myślałam, że jakiś haker mi to psuje, a to owca zjadła trawę. Um, tak, na czym ja skończyłam. Piszcie mi też pod innymi nowymi filmikami, jakie chcecie budowle. I ja je wtedy zrobię. Bo oczywiście nie wybieram kilka budowli z jednego filmiku. To też w ten sposób nie działa. Ale mi się zlagowało. Dobra, jeszcze jedno do góry. I już mogę. W ogóle wy nie wiecie jeszcze, jaki ja mam pomysł na to. Ale dobra. Mm, nie wiem, gdzie to by można było. Ale dobra. Nie wiem, czy zrobić tutaj. Tu zrobię. Okej, i lecimy z tym tematem. <clears throat> Proszę bardzo, to chyba w tą będzie. Tak, chyba że w tą. Tak. <clears throat> Strasznie mnie wzięło na tą chrypę, czy coś tam. Ale dobra. Ogólnie to nie wiem jeszcze, co powiedzieć. Wezmę to nasionko, żeby nie było w ogóle. Tu muszę to skrócić na pewno. Tam się znowu zlagowało. To jest biały klej. Ja w ogóle tutaj czytam jeszcze po angielsku. Kozak ze mnie. <laughs> Nie, i w ogóle możecie napisać, czy zdaliście do następnej klasy. Nie, no nie piszcie, bo i tak tutaj nie ma y, widzów z innych szkół. Chyba że jesteście widzami z innych szkół, to możecie napisać. Mm, I w ogóle nie wiem, co jeszcze. Coś jeszcze chciałam zrobić. Y, możecie napisać w końcu wakacje, a ja przypnę wam serduszko.
Dobra, tak będzie. A ja przypnę wam serduszko. Tylko napiszcie wreszcie wakacje. W końcu, wreszcie. W końcu wakacje napiszcie. A ja przypnę wam serduszko. E, dobra, słuchajcie. E, widzimy się za chwilę. Ja wyjdę z tego świata i, i ustawię ciągły dzień. Dobra, ustawiłam ciągły dzień. Ojej, ustawiłam ciągły dzień, więc teraz przy każdym filmiku nie będzie zapadała noc. Tak was ostrzegnę. Że pod każdym filmikiem z tego właśnie miejsca nie, nie będzie chwilka. Dobra, słuchajcie, nieważne, mama do mnie dzwoniła, ale to już nieważne. Po prostu wiecie. E, nie, wam nie powiem, bo nie to, że wam nie ufam, czy coś, dobra, powiem wam. E, moja siostra ma praktyki, z czego nie mogę się z nią zostać w domu, więc jeżdżę z mamą do pracy. Ale nie chce mi się pracować, X D, bo są wakacje. Yy, więc chodzę do mojej przyjaciółki, a teraz jest jakoś szósta czterdzieści trzy, yy, więc, więc już powinnam u niej być, ale mi się nie chce u niej być. Znaczy nie, że nie chcę u niej być, tylko o to chodzi, yy, że, że po prostu fajnie jest tak siedzieć. Nie, nie tym. Tym. Fajnie jest tak siedzieć, naprawdę. Gdybym miała kamerkę, to bym wam jeszcze pokazała, jak się tu rozłożyłam, ale dobra. Po prostu jest fajnie, jak, to się le-, jak tak się leży w łóżeczku. Ale nie powiem wam, o czym rozmawialiśmy. Więc tak. Nie wiem, co jeszcze. Mm, oczywiście chyba to rozłożę na dwa odcinki. Mm, nie wiem. Po prostu ten już trwa jedenaście minut. I tak. E, chyba jeszcze raz będę musiała zrobić, kiedy będą odcinki. Bo coś mi się nie podoba ten plan i w ogóle już nie działam według tego, więc jakoś... Teraz w poniedziałek się pojawia film. I, mm, i po prostu nie będzie filmików. Tak, nie będzie.
Mm, albo nie. Słuchajcie, teraz co ja powiedziałam, to jest nieważne, jasne? Ja już mam pomysł, bo ja to teraz nagrywam, jest czwartek. Więc tak, dzisiaj zrobię takie coś, że powiem, kiedy będą odcinki i tak dalej. Mm, powiem, kiedy będą odcinki i, i po prostu nieważne. I tak wy to już obejrzeliście. Na sto procent, bo to się wpuszcza potem. Ja to nagrywam wcześniej, ale wpuszczam później. X D. Dobra. Jeszcze jedno. Więc tak. Nie wiem, co jeszcze tu dodać. Ładnie mi wychodzi jak na razie. Tylko tu czegoś się zapomniałam. O, już. Tu trzeba rozświetlić jeszcze, bo coś się zejdzie. O wow, jak teraz to pięknie wygląda. Normalnie bym chciała to na miniaturkę, ale jeszcze nie umiem robić miniaturek. Dobra, słuchajcie. E, chyba będziemy zaraz zakończyli ten odcinek, ale nie, jeszcze nie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden, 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 jeden. Zrobiłam symetrycznie, zrobiłam symetrycznie. I tutaj jest teraz akurat na drzwi. Ja lubię robić symetrycznie, symetrycznie. Jej. Więc tak, nie wiem, co jeszcze tam powiedzieć i tak dalej. Ale dobra. Um, robimy dalej domek. Oczywiście mój domek. Więc będzie podpisany moim nickiem. Ale chyba w następnym odcinku, bo ja mam imię Emilka, ale potem zbyt nie pamiętam. Dobra. Podłoga będzie taka sama. Chociaż nie powinna. Ale będzie taka sama. A tutaj to mam pomysł. Dobra, słuchajcie, widzimy się, jak już cała podłoga będzie położona, bo to mi trochę zajmie. A już piętnaście.